Wiecie co, no wygląda, że dzisiaj nie będzie mucić, tylko ma jutro padać tutaj.
Szkoda tylko, że na szybie się kropki pojawiły.
Välj mellan Mellanöst och Karisma. Destination Lidl, ett resmål särskilt värt.
Dojechaliśmy. Po kilkunastogodzinnej podróży, łącznie z promem. Jesteśmy na miejscu koło tej gościnnej chatki. Za mną piękne jezioro Bysjon. W tym momencie wypisujemy dokumenty, sprawdzamy łódki i na wodę.
Jak zwykle po przyjeździe cała ekipa rozkłada po jednej wędce i jedziemy sprawdzić, czy nadal mieszkają tu ryby. No, ryba już śmierdzi ręką. Można przejść do powitalnej imprezy na wodzie.
Viper Relax, Marcin wie, to jest biało-czerwony w narodowych barwach, z dozbrojką i powiem wam tak.
No.
O, se porzucałem.
A jakbyś urwał, to byś płakał?
O Jezu, jak sześciolatek. Tego. A Vipera coś mi ugryzła płetwę.
Dwa dni later.
Jak przystało na środek lata, pobudka o piątej, a właściwie nawet przed piątą nastąpiła. No i wygramoliliśmy się teraz, żeby popłynąć, bo w końcu po całym dniu fatalnej pogody, naprawdę wczoraj było beznadziejnie, no to obudziło nas dzisiaj słoneczko, więc y, ja liczę na to, że te ryby się trochę ruszą, że będzie w końcu można poczuć odrobinę tego Eldorado, które tutaj jest, bo wczoraj widzieliśmy na echu cały czas no kosmos, kosmos, niesamowite poukładane okonie, sandacze w toni zawieszone, bardzo ładne mamuśki, więc kolejny dzień, kolejna szansa. No, tej wody jest dosłownie tutaj cztery pięć centymetrów, coś takiego, ale mimo wszystko <laughs> kalosze mieć trzeba. No sami widzicie zresztą, co jest grane tutaj. Nie ma miękkiej gry. Jeżeli ktoś nie ma kaloszy, to w sumie nie będzie płakał, no bo woda ma dwadzieścia stopni, jeszcze były teraz upały, nagrzana jest mocno, ale mimo wszystko o szóstej rano chłodny wiaterek, to nie jest jakieś takie super przyjemne teraz się wrąbać do wody, w butach jeszcze. Jest git. Okej.
Miejscówkę.
Ciach.
Razem z Marcinem po raz kolejny płyniemy na miejscówki pewniaki, gdzie echosonda pokazywała nam duże ryby. Oby tylko dzisiejsza piękna pogoda się utrzymała. Będziemy łowić ciężkimi przynętami w miejscach o głębokości ponad ośmiu metrów.
Ona winda.
Póki co wygląda na to, że nasza strategia się sprawdza, bo brania są.
Tak, szczupak. O kurwa jak. O! Ale mama. Jak to płynie fantastycznie, co?
Niestety, po chwili skutecznego wędkowania przychodzi zimny prysznic, a dokładnie lodowaty wiatr i chmury. Takie rzeczy w sierpniu? W Szwecji? Normalka. Postanawiamy schronić się w bezpiecznym miejscu i przemyśleć na nowo nasz plan działania.
Będziemy mieli filmik od razu, dokumentację sytuacji.
Mhm.
To, że jest zimno, bo czternaście stopni drugiego sierpnia i pada deszcz, jest wichura totalna, to naprawdę jest nic. W ogóle nikogo z nas by to w żaden sposób nie denerwowało. Ale do tego jeszcze jest absolutny brań brak, absolutny brań brak. Niestety tutaj były upały przez dwa tygodnie i teraz przyjechaliśmy centralnie na zmianę pogody, na to załamanie. No i pływamy, pływamy. Dzisiaj dwa brania mieliśmy na łódce, jeden szczupak, jeden sandacz. Czy brań było więcej, no ale dwie ryby się wyciągnęło.
No masakra. Masakra. Dobrze, że wziąłem długie spodnie, bo, bo bym cierpiał teraz, bo jest naprawdę zimno. W połączeniu z tą wichurą to no, mam na sobie wszystko w tym momencie założone. Jeszcze kamizelkę, która mnie dodatkowo grzeje. Bo inaczej to, no nie wiem, no po prostu można uświrknąć. Sierpień, o, tak wygląda sierpień. Tym razem w Szwecji. Tam kolega macha. Kogoś chciałeś pozdrowić? Mamę?
Pozdrawiam fanów wszystkich.
Fanów, wszystkich fanów. Pozdrowił, to dobrze.
<laughs> I rybki też pozdrawiamy serdecznie.
Może, może zaczną brać, co?
Trzeba im wysłać ten filmik.
Hmm.
Panie Sandaczu.
Chyba dziś trzeba będzie oddać walkę walkowerem i zrobić over, czyli dzień gospodarczy. Ale, ale, żeby nie było tak smutno całkiem, następnego dnia Marcin wsiadł na łódkę z Adamem i znaleźli tę jedną, właściwą łączkę ze szczupakami.
Jest, ale obślizgun malutki.
Ależ chłopaki zrobili pogrom wśród obślizgunów.
Pokaż go tu do kamery.
Do dziś jest to niekwestionowany szczupakowy rekord ilościowy Bysjon.
O! Dobra. A mogę siedemdziesiąt pięć.
No, sami popatrzcie, co się działo.
Gruba siedem sześć. Ale... Ale nie jest jakiś gej mały, ale żeś mi wody napierdolił. Spokojny.
Po powrocie do chatki panowie pięknie się wszystkim pochwalili.
No kurde, trzeba ratować ostatnie przynęty, które zostały, bo no ewidentnie, ewidentnie gryzą, odgryzają dziady. O, proszę bardzo, tutaj. Także kleimy, kleimy, bo jutro też jest dzień.
I na to brało, na takie właśnie.
Tak, i ewidentnie dzisiaj wszystko pstrokate kolory takie. Mama wyjechała dokładnie na tą gumę, ten rozmiar, ale było generalnie tak samo dużo brań na wszystkie pstrokate i jakieś błyszczące kolory.
Chcesz siadać chwilę?
Wypływaliście razem. Ile mieliście brań w sumie? Razem, w sumie razem?
osiemdziesiąt pięć.
O kurczę.
Rekord.
No
osiemdziesiąt pięć w jakieś sześć godzin. No, no rekord, nikt tego nie miał, nie?
Wow.
dwadzieścia szczupaków wyjętych, dziewiętnaście szczupaków wyjętych.
Ty.
No, jedna życiów, trzy życiówki.
i trzy życiówki.
Mega.
Także wszystko dzięki temu panu, naprawdę muszę przyznać,
No tobie też, no, nie oszukujmy się, tak. <laughs> No i były chęci dobre, o tak, nie?
trzeba to oddać, tak. Były chęci, tak, był przewodnik po jeziorze, Bysjon poprowadzał po łączkach i no i stało się co się stało, także także pamiętajcie, nie ma się co, nie ma się co poddawać, naprawdę
No. Dał radę. A najważniejsze, dopóki guma w wodzie.
wszystko jest możliwe.
Tak jest.
Kierując się tym słusznym hasłem, wraz z Michałem postanowiliśmy zostawić reszcie płytkie łąki, a sami poszukać sandaczy. Mój kolega z łódki okazał się zajadłym sandaczowym fanatykiem. I fajnie!
Panie, ale żeś pan zgadł dzisiejszą miejscówkę.
A jak?
Super sprawa, zobacz, jaki piękny jest.
No, a jakiś skubaniec jazgarza jakiego zrobił, co?
Tak, ale zobacz, jak pięknie uderzył, widzisz to?
No, prawidłowo. Głodny był, znaczy, że żrą.
Ale zobacz, no to, i to jest ta ryba, zobacz, jak ona jest piękna w ogóle, ja się chcę ją łapać, nie? Kurwa, wierzgasz.
Pięknie te sandacze odławiasz. Jak...
Dziękuję, dziękuję, ósme.
Jakby to było zegrze, to bym powiedział, że jakieś badania ichtiologiczne prowadzisz dla smażalni. Czterdziestaczek. Świetny czterdziestak, stary.
Jeee, mam sandacze w końcu po tylu latach.
Juhu! Ale chlupsnął.
Poszedł. No zajebiście, co? Znaczy pięknie.
Krążymy w okolicach starego koryta rzeki. Tutaj są bardzo, bardzo fajne, łagodnie opadające zbocza, takie bardzo twarde. No i cóż, no brań jest dużo, są obcięte ogonki, są podgryzione gumy. No i tak to wygląda.
Kilka godzin later. Po zmroku ustawiliśmy się na płytkiej półce, tuż przy samym korycie. Tutaj musi się kręcić gruby sandacz. Rzeczywiście, po którymś z kolei rzucie poczułem delikatne pstryknięcie i zaczęło się.
Rozumiesz to?
Aha.
Nie wychodzi nawet do góry. O, ja cię kręcę, popatrz.
Piękny jest.
Nie ma rozmowy w ogóle.
Przytrzymaj jeszcze, zobaczymy.
Jak sum. Tu są sumy?
To może być piękny sandacz.
Mam nadzieję, że jest dobrze zapięty.
Masz, masz. Szczupak czy sandacz?
Sandacz.
Jest, chłopie!
Nie, dziewięćdziesiąt.
A nie, przepraszam, dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt trzy, nie, poczekaj, tutaj przepraszam. Jest, dziewięćdziesiąt dwa centymetry. O fuck. Ale potwór. Dobra. Płynie i rośnie jeszcze. Jest dziewięćdziesiąt dwa, będzie meter, jak nic. Troszeczkę niech odpocznie. O!
Gratulacje.
Ale strzeliła.
To, to, było, to było coś pięknego, stary. Gratuluję ci, nie? Naprawdę.
Jest!
Nie!
Życióweczka i to jaka? dziewięćdziesiąt dwa centymetry sandacz.
Jest! Masakra, nie? Proszę bardzo.
Ale rybsko.
Gratuluję ci.
Czegoś takiego nie zapomina się przez całe życie. No i chce się wracać w to miejsce. A teraz pora na kilka słów podsumowania wyjazdu.
Nie no, było ciężko. Troszeczkę wszyscy załamani. Już takie rozmowy tutaj były, że może zmienić jezioro, może w ogóle nie płyniemy na ryby, tylko robimy sobie dzień gospodarczy w chatce. No, wyglądało na to, że ten wyjazd już można spisać na straty. Adam i Marcin, którzy od początku nastawiali się na duże szczupaki, w pewnym momencie trafili na totalne Eldorado. Znaleźli łąki w jednej dosłownie części jeziora, no co oznacza, że te łąki miały po kilkaset metrów długości i robili sobie tam takie dryfy, szukając tych ryb. No i co się okazało? Że na duże, jaskrawe, żółte gumy zaczęły im walić szczupaki, ale takimi seriami, że w ciągu jednego dryfu mieli po dwadzieścia trzydzieści brań. I tutaj Marcin zalicza piękną życiówę, dziewięćdziesiąt sześć centymetrów szczupaka. Po to przyjechał, pełna satysfakcja, wie, że może wracać do Polski z tarczą, a nie na tarczy. Bardzo zadowolony chłopak. Zresztą tych życiówek na wyjeździe padło trzy, bo ja pobiłem sandacza dziewięćdziesiąt dwa centymetry.
I jeszcze kolega Adam złowił okonia czterdzieści pięć centymetrów, czym też ustanowił swój rekord życiowy. A więc mamy trzy życiówki na tej wyprawie. Początek bardzo nieudany, później się wyprostowało, aby na koniec okazało się, że jest po prostu piękne Eldorado. Coś pięknego. Bysjon. Będę wracać, będę przyjeżdżać. Zachęcam zresztą wszystkich, żeby odwiedzić to miejsce. Wpadajcie tutaj, bo naprawdę rozmaite jezioro, idealnie szczupakowo, okoniowo, sandaczowe. Więc jest co robić. Ja w tym momencie idę się już pakować, bo będziemy niedługo jechać na prom. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia. Cześć!